Na dobrą sprawę trudno ocenić jego możliwości. Nie było jeszcze wyścigu dla koni trzyletnich czystej krwi arabskiej drugiej grupy. No takiego, który byłby mocny od początku do końca. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Ruszyły! Razem równy, dobry start. Na czoło wysuwa się Armin, tuż za Arminem Eustachy. Teraz Eustachy przesuwa się na prowadzenie. Eustachy, Armin, ale do przodu przesuwa się Ekspat. Wciąż na czele galopuje Eustachy. Eustachy za Eustachym nieznacznie Ekspat. Eustachy, Ekspat, Carino na czwartej pozycji, Armin na piątym miejscu Hefajstos i na szóstej pozycji Mounir. Na czele wciąż Eustachy, połowa przeciwległej prostej, Eustachy, na drugie miejsce przesunął się Carino. Eustachy, Carino, Ekspat, na czwartej pozycji galopuje Armin, na piątym miejscu Mounir i na szóstej pozycji Hefajstos. Wciąż na czele Eustachy. Eustachy piątka przed Carino czwórką, później trójka Armin. Na czwartej pozycji siódemka Ekspat, na piątej Hefajstos i jedynka i szósty Mounir numer 2. 1000 metrów do celownika. Zakręt wprowadza stawkę Eustachy, tuż koło niego Carino. Eustachy, Carino, na ostatniej pozycji Mounir. Połowa zakrętu. Eustachy utrzymuje prowadzenie. Eustachy na drugiej pozycji Carino, na trzeciej pozycji galopuje Ekspat. Na czwartym miejscu Armin. Dużym kołem próbuje przesunąć się tam, wcisnąć się gdzieś Hefajstos i za nimi Mounir. Stawka zgrupowana wychodzi na prostą finiszową. Eustachy dostał bata i wyprowadza na prostą. Tam bardzo dobrze galopuje Hefajstos, ale jest zamknięty. Ruszył do walki Ekspat. Ekspat i Carino. Ekspat, Carino. Finiszuje także Hefajstos. Ekspat, Carino i Hefajstos. Ekspat, Carino. Ekspat, Carino. Ekspat tam potrąca chyba Carino i polem doskonale finiszuje Hefajstos. Hefajstos, Hefajstos wysuwa się na prowadzenie. Hefajstos, Hefajstos, Ekspat z Carino. Hefajstos, Hefajstos, Carino. Hefajstos, Carino, Ekspat. Hefajstos, Hefajstos, koń po włodarzu na mokry tor. Hefajstos atakowany jest jeszcze przez Carino, ale w celowniku pierwszy Hefajstos, drugi Carino, trzeci Ekspat, czwarty Mounir, piąty Armin i szósty Eustachy. A więc debiutant Hefajstos.